Był sobie pewien podejrzany gość, który jeździł po świecie na niebieskim skuterku. Ale nie był to byle jaki gość, to był złodziej mnichów. Pojechał do pierwszego klasztoru, w którym mieszkało 1000 mnichów. Poprosił o schronienie na jedną noc. Mnisi, jak to mnisi, dobrzy, gościnni, przyjęli go bez wahania. Rano się budzą, patrzą. Nie ma 500 mnichów, nie ma niebieskiego skuterka i nie ma gościa. Zniknął. Pojechał więc do kolejnego klasztoru, gdzie było 500 mnichów. Znów poprosił o nocleg. Znowu dali mu schronienie. Rano się budzą. Nie ma 250 mnichów, nie ma skuterka, nie ma typa. Pojechał dalej, tym razem do klasztoru, gdzie mieszkało 100 mnichów. Prosi, dajcie schronienie, proszę, tylko na jedną noc. I znowu dostaje dach nad głową. Rano nie ma 50 mnichów. Niebieski skuter zniknął. Gość również. Kolejny przystanek, klasztor z 50 mnichami. Zgadnijcie, co się stało. Rano zostaje 25 mnichów. Nie ma skutera, nie ma faceta. Zajechał do klasztoru z 20 mnichami. Dostał nocleg. Rano 10 mnichów mniej. Potem klasztor z 10 mnichami. Zostało 5. Na końcu trafił do maleńkiego zakonu, w którym było już tylko 2 mnichów. Oczywiście dostał nocleg. Następnego ranka jeden z mnichów budzi się, wygląda przez okno i widzi, jak ten facet wsiada na niebieski skuterek z jego współbratem. Zerwał się, wybiegł z klasztoru, spojrzał do garażu i znalazł tam czerwony skuterek. Bez wahania. Odpala go i rusza w pościg. Ścigają się. Raz przodem jedzie czerwony, raz niebieski. Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski. I nagle niebieski przyspiesza, odjeżdża, znika w oddali. Sru, jak rakieta. Czerwony już nie dał rady dogonić. Jaki z tego morał? Niebieski skuterek jest szybszy od czerwonego.